Widzowie, dzisiaj wam pokażę, powracamy z serią Kaczucha, czyli ubranka dla mojej kaczki, która ma ten dziobek niewidoczny. Patrzcie. To jest zielone. <laughs> To jest niby takie żółte, a tak naprawdę to jest zielone. Wiem, że ona jest brzydka już. Jakaś taka zdarta, brzydka. To jest podpłyt ubrań, które zrobiłam. Powiem wam historię tak na początek. No się to całe rozerwało i musiałam mi to przyklejać na taśmie. Nawet macie jeden rozrywek, drugi rozrywek. Się rozerwała cała, bo ona tutaj wszędzie miała to. Miała prawie to wyrwane na włosku tutaj. Się zatrzyma i tak to jest skleja. Dlatego tu taśmę, nie? To jest taśma. I to widać gorzej. To widać mu na ręce, też to mu widać na ręce. Tutaj. I on ma tutaj tą rękę taką dziwną. Dobra, robimy jakieś czapkę na przykład. Nie, ubranko, dobra, tak. Na początek jakieś letnie ubranko. Na przykład dajmy z Zary. Tutaj, gdzie ono ma te spodnie. Tutaj gdzieś. Dobra, no to tutaj sobie zaznaczamy paseczek. O. Taki pasek fajny.
Poranku bagiety przyznacie, że to rzadkość. Farmerzy czują pismo nosem.
Przepraszam, jak będzie coś widać. Może mi coś przyszło. Ale nieważne, jak mi nie przyszło, jakby co. Jakiś mój filmik. Robimy wszędzie kuleczki. Wszędzie. I mamy gotowy pasek. To jeszcze robimy takie, gdzie się kończą rękawki. Tak to jakby. I tutaj jeszcze dajemy, patrzę w ogóle w kamerkę moją. Wyjechałam właśnie na nią, no super. I tutaj chciałam napisać Zara. Te ciuchy będą z Zary. Z za za To ostatnie
Konie.
Opa. Wiem, to jest na rękawku. A jest na rękawie, bo tutaj to niepotrzebnie zaczęłam, bo miałam to zacząć tutaj mogłam. By się to idealnie zmieściło. I tutaj jeszcze na przykład, na przykład spodnie jakoś.
Piotrek, a ty co? Nie wywołuj wilka z lasu.
Okej. Wiem, że też jej kropeczkę te spodenki przytniemy. Na przykład tutaj, żeby jej tutaj na taką wysokość buciki zrobić, nie? Musimy tak sobie to zaznaczyć. Żeby sobie móc buciki zrobić jakieś. Sobie to od razu wytniemy na buciki. Opa. Bez sznurówek ułatwimy kobiecie życie.
Ale budzą się też farmerzy, którzy są jak muchy w smoły. Halo, nie słyszeliście? Budzimy cię do życia.
Dobra, tak to wygląda. Mi się nawet podoba. Jak wam się podoba nowa stylowa kaczy? Ki. Dobra, teraz to koloruję w tym filmie. Ten filmik już trwa cztery minuty dwadzieścia trzy sekundy. Ja dopiero zrobiłam jej obrys ubrania.
Wiedzą, gdzie jest latryna.
No, będziecie mieć duże no, oglądania. No dobra. To poczekajcie, muszę wyciągnąć. Wiem, że pewnie chcieliście, żebym wam cofnęła. Siła, no ale żeby te filmiki trwały. To zrobię mój rysunek. No ale mi się on nie podoba, dlatego zamienimy go na kaczkę. Dobra, chyba zrobimy jej takie spodnie i taką bluzeczkę, a napis będzie może, nie wiem, taki.
Pewnie zastanawiacie się, jak
O, dobra, idę sprzątać tą e, kuchnię.
Nieważne, jak moja mama coś do mnie mówiła. To jest... Nic tam, nic. Nagrywam filma. Dobra, nie przejmujcie się, jak mama coś do mnie mówiła, okej? Nie przejmujcie się tym. Po prostu nie przejmujcie się, jak będziecie słyszeć dziwne dźwięki w tle. Naprawdę się tym proszę nie przejmować. A jak mówię głośno, to sobie proszę przyciszyć, żeby tego nie słychać. Dobra.
Marzenie spełniłem. Pierwszy kontakt z pszczołami w życiu.
Dobra. Jakoś tam to wygląda, tylko że mi się nie podobają te rzeczy, które jakby tu odstają, nie? Mi się one nie mega nie podobają, no ale okej. Trzeba napisać tutaj to Zara ładnie. Dobra.
Ostatnimi laty coraz Osób chce poznać ten świat.
I po prostu ludzie zaczynają doceniać, jak wartościowe są I praca przy pszczołach też bardzo uspokaja.
Doceniać, tak. Zgadza się. Jeżeli będziemy
Właśnie mi się... Dobra, mogłam napisać coś z najpierw, to zara. Dobra, poczekajcie. Yy, dobra.
Nadaje
Tutaj napiszemy sobie to E. Chyba mi tu nie wyjdzie i będę musiała to całe zamalować, wiecie? To będzie zwykła koszulka po prostu. Bo to wygląda kiepsko. Bardzo kiepsko. Dobra, zamaluj. Zamalowujemy to całe. Tylko musimy też błagać, żeby to się po prostu...
Będziemy próbowali
Dobra.
Wow.
Też nie przejmujcie, jakby mi coś w tle leciało, bo oglądam sobie farmę.
Przy miodobraniu musimy
O dwudziestej wpadajcie, jest bardzo fajna ta farma. Jest w ogóle ostatni tydzień chyba.
jest zasklepiony. Przynajmniej w osiemdziesięciu procentach będzie musiał być uszyty.
Dzisiaj ostatnie chwile farmy. I tutaj właśnie leci sobie. Jeśli tylko w niektóre dni. Na przykład teraz leci. Więc możecie sobie wpadać i oglądać. No chyba że wolicie oglądać mnie, no to weźcie sobie jakieś popcorny, picie i oglądajcie. I teraz zapauzujcie mnie szybko i biegnijcie po popcorn do kuchni, czy po coś do jedzonka. Bo ten filmik będzie zaraz trwać dwadzieścia minut. <laughs> Nie wiem, może. Nie, to zaraz będzie widać. No fajnie, taki mega ładny dzień. Tak, no dobra, no a teraz jakieś mm, te spodnie trzeba zrobić. Nie przejmujcie się, że jestem chora. Nie wiem, czy to nie będzie za ciemne do tego. Bo na przykład tutaj mogę robić takie sobie kropeczki. Opa. To sobie tak obrysować. Bo to fajnie tak wchłania. Nie? Opa.
Tak, będę szukał innej ramy. Ta jeszcze do końca nie jest dojrzała.
Dobra, to nie wygląda jak z... Dobra. Zamalujemy taki ładny paseczek.
Tak mniej więcej.
No tu jest dużo.
No i waży też, tak, czuć, że tak.
Pyk, pyk. Tak będzie wyglądał jak włochate. Bo u was to może nie wygląda. Wygląda jak taki zwykły pasek, ale to jest po prostu wygląda jak takie włochate coś. Potwór mały włochaty. Co to takie włochate? I to mi mogę zostać na palcu brązowym. No dobra. I będzie mi widać już totalnie, że będę tutaj ten sobie buty muszę oddzielić.
Wchodzą farmerzy wzbogacili się o słoik miodu. Cóż, takich rarytasów na farmie jeszcze nie było.
No to już wiemy, że zaangażowaliście się w szkolenie. Pszczoły to takie prawdziwe farmerki, które podwalają czarną robotę i nie pchają się przed szereg.
Dobra.
Może i wśród was są takie osoby. Pod nieobecność dwóch pszczelarzy reszta dostała zadanie wymagające odrobiny odwagi.
Gotowi? Cofnijmy się w czasie.
Farmerzy, w narzędziowni czekają na was specjalne tabliczki.
Tutaj, tak. I możemy już kolorować całe spodnie. Tu sobie patrzę to w ogóle na pełno i wy, wy to macie podświetlone, bo ja mam latarkę włączoną. Bo inaczej tego pisaka nie będzie widać. No w sensie będzie widać ten ym, tą, no, ołówek, no ale nie będzie tak widać, jak teraz widzicie to na podświetleniu. No widzieliście, bo zaraz to zmażę. No już nie widzicie. A nie, jeszcze but. No i ta kreska, którą trzeba tak zaznaczyć, bo nie chce mi się tych butów osobno robić. Tylko sobie tak. I te buty oczywiście będą na mój ostatni kolor, czyli na ten. Na yy, ten, jak to się nazywało? Jakąś, yy, no jak wiecie, to za kolor, to pisz, to sobie po prostu powiedzcie, bo ja nie wiem, co to za kolor. Wiem, co to za kolor, no nie mogę tego powiedzieć. No jeszcze tutaj pstrek. No i rysujemy butki. Będzie też jasny pasek. I tutaj to wygląda jak czarny na tym. Tylko ja sobie... Nie, to u was wygląda chyba jak czarny. Nie, u was to nie wygląda jak czarny. Dobra, ale obrysowujemy całą sobie tutaj nasz strój cały sobie obrysowujemy. Pokazuję wam krok po kroku, jak zrobić tą koszuleczkę. I tak, tutaj sobie zaznaczamy te kropeczki, bo one mają być ciemne.
Jeśli ten pasek ma być cały ciemny, tylko bierzemy to, bierzemy to i robimy tak, i to będzie ciemne, nie? Ale to sobie oszczędzimy, a nie, to sobie tak nie oszczędzimy. No jak to wygląda po rysowaniu? To jest nawet tak nie widzicie. No, nie widzicie. Tak to wygląda po rysowaniu. Teraz idziemy to wycinać. Oszczędzę wam tego, bo to już trwa dwanaście minut. Czy będzie to widać, jak ja was pomaluję?
Aha, no poszedł sobie. Kamil? A ty nie miałeś czegoś zrobić? No przynieś tą wodę! Stoję w tej wody jak głupia i czekam na tą wodę. No? No wodę do głowy.
Nieważne, co tam się działo. Oszczędzę wam tego i po prostu, no, wycinam. Wycinajcie po prostu wszystko i to też. Nie robicie tego, że tak i tak to wycinacie, tylko tak, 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 tak. Tutaj wszystko wycinamy, oprócz tego. Będzie. No to widzimy się, jak to wytnę. Yy, dobra, tak to wygląda po wycięciu. Wiem, że są jeszcze jakieś białe te. Teraz to jeszcze bardziej pokolorujemy. Żeby to bardziej przypominało koszulkę Zary. A nie, żeby to nie wyglądało tak jak koszulka Zary. No dobra, nieważne, mierzymy na kaczkę. Kaczką z blokiem. A. Jak to ci pasuje, kobieta? Jak przymocujemy na taśmę, to będzie git. Następna piżamka z kapturkiem, uwaga, z kapturem. Robimy. To będzie dość ciężkie, bo chciałam mieć czoło tutaj nakleić, ale chyba się nie uda. Nie, nie uda się. Dobra, no to robimy zwykłe. Bierzemy. Czekajcie, zobaczcie, co jest pod tą kartką. Białe, dobra. Fajnie. Chciałam sobie tutaj wyciąć. I tak, bierzemy całą kaczkę. Ja to po prostu obrysuję całą kaczkę. I do was się wraca. Tak się prezentuje to po wycięciu. Wiem, wam może tego nie widać, ale teraz to obrysowujemy. Jakimś długopisem. Mam tu jakiś długopis, mam. Dobra. Ja to obrysuję długopisem może. I do was tutaj. Wiem, że to już pokolorowane jest prawie. Ale to nie jest prawie pokolorowane. Bo jeszcze duża droga przed nami.
No i zaraz tutaj kaczuszkę obrysowujemy. No i mamy obrysowaną kaczkę. Teraz tutaj jej odcinamy kawałek. Tu jej kawałek odcinamy, a tu jej nic nie odcinamy. Bierzemy te, te takie, które mieliśmy na początku i wypełniamy jakieś losowe miejsca. Na przykład tutaj, tutaj, tutaj jeszcze coś, tutaj. No wiecie, żeby było jak najwięcej tutaj kolorów w tym naszym polu. Tutaj, no w sensie będą tylko cztery kolory. Ale nieważne, że będzie ich tak mało, ważniejsze, że ich będzie trochę. No chociaż tyle. Tutaj już chyba resztę wypełniamy tym pisakiem. A nie będzie pięć kolorów, bo jeszcze jest czarny, którego się nie da zamazać. A bardziej to ciemna zieleń. Ciekawe, czy ten filmik będzie mieć dwadzieścia minut, czy nie. Strzelajcie w komentarzach. Nie wiem, co to jest ogólnie. Aha. Tu macie tego ptaka. To on szedł tak. Nie? Ja to musiałam tak sobie po prostu zamazać. Dobra. Praktycznie już cała kaczka pomalowana. Jeszcze tylko jedna ręka. No i może kawałek nóżki. Dobra, widzimy się, jak to wytnę. Tak to wygląda. Wycięłam jeszcze takie kółko. Sobie uświadomiłam, że on tego nie będzie mógł nosić. Bo mu by tak było. No może tak, albo tak nawet. No nie było tego widać. Robimy teraz maseczkę. Przeciwspaniową.
Więc bierzemy najpierw to. To jest idealne, no prawie idealne. To bierzemy to. Wkładamy do jakiegoś kartonu. Jak jest za mały karton, no to papier, to musimy niestety iść na kolej. Bierzemy to tak. Nie wiem, czy to dam radę nagrać. Yy.
Co ty, Tamara, robisz?
Nic się nie stało.